Dzień dobry Państwu, Tomasz Pietryga. Witam z trzydziestego czwartego Forum Ekonomicznego w Karpaczu, a moim gościem jest profesor Marcin Wiącek, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Porozmawiamy może na początek o Trybunale do spraw agresji Rosji na Ukrainę. W Ukrainę. Rada Europy podpisała porozumienie i ten Trybunał się właśnie tworzy. I jak pan myśli, czy to będzie taki papierowy tygrys, czy ten Trybunał rzeczywiście ma szansę, żeby, żeby, żeby osądzić zbrodnie rosyjskie w Ukrainie?
No, no, uważam, że e, źle się stanie, jeżeli osoby, które odpowiadają za agresję na Ukrainę, nie, e, nie, nie będą z, z tego powodu pociągnięte do odpowiedzialności.
Mhm.
E, bo to będzie świadczyło o słabości i nieskuteczności prawa międzynarodowego, standardów, które cała wspólnota międzynarodowa uznała za uniwersalne po drugiej wojnie światowej. Dobrze się stało, że ten trybunał powstał, a to z tego względu, iż no, z przyczyn, można powiedzieć, no, prawnych, nie ma możliwości postawienia Władimira Putina do odpowiedzialności za agresję przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym w Hadze. Trybunał ten prowadzi postępowanie, no, w szczególności w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wydał nakaz aresztowania Putina i rzeczniczki praw dziecka. Natomiast Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze może prowadzić postępowania związane z popełnieniem zbrodni wojennych, zbrodni przeciwko ludzkości, ludobójstwa. Natomiast z uwagi na to, iż ani Ukraina, ani Rosja nie są stronami Statutu Rzymskiego, który jest podstawą funkcjonowania Trybunału w Hadze, nie ma podstaw prawnych do postawienia Putina do odpowiedzialności za tę no, <clears throat> chyba największą zbrodnię międzynarodową, jaką jest agresja na suwerenne i niepodległe państwo.
Mhm.
I stąd tę lukę, no, przez ostatnie trzy lata były dyskusje, w jaki sposób wypełnić tę lukę. W jaki sposób wypełnić tę lukę? No bo proszę pamiętać, no też mamy do czynienia z immunitetami, ponieważ głowa państwa, szef rządu, minister spraw zagranicznych co do zasady nie mogą odpowiadać przed sądami krajowymi I no, pojawiło się pytanie, w jaki sposób społeczność międzynarodowa mogłaby zareagować na to, trzymając się no, tych standardów międzynarodowych, jakie mamy, jakie mamy obecnie. No i doszło do, w czerwcu, dwudziestego piątego czerwca tego roku doszło do podpisania porozumienia między Radą Europy a, a prezydentem Ukrainy. I pokłosiem tego porozumienia będzie stworzenie specjalnego Trybunału do spraw zbrodni agresji. Wyłącznie ten trybunał będzie właściwy do spraw zbrodni agresji. On będzie niejako no, uzupełnieniem jurysdykcji Międzynarodowego Trybunału Karnego. I to dobrze się stało, natomiast no, słabością tego trybunału jest to, iż on nie będzie miał kompetencji do tego, aby pozbawić Putina immunitetu. Z tego względu, iż nie jest to trybunał międzynarodowy, lecz jest to trybunał stworzony pod auspicjami, nazwijmy to, Rady Europy, a więc organizacji jednak regionalnej. No, to jest wynikiem ogromnego paradoksu, z jakim mamy do czynienia, ponieważ e, e, no, wiążące decyzje w sferze odpowiedzialności jednostek za zbrodnie międzynarodowe z reguły zazwyczaj podejmuje Rada Bezpieczeństwa O N Z. Rada Bezpieczeństwa O N Z składa się z pięciu stałych członków, którym przysługuje prawo weta. I do tego katalogu należy Rosja. No i paradoks prawa międzynarodowego polega właśnie na tym, że system, który miał służyć zabezpieczeniu świata przed wojną, po drugiej wojnie światowej, stworzony po drugiej wojnie światowej na podstawie Karty Narodów Zjednoczonych, ten system nie przewidział tego, iż agresorem może być członek Rady Bezpieczeństwa O N Z.
Członek Rady Bezpieczeństwa.
I z tego względu no w tej chwili, przy obecnym stanie prawa międzynarodowego, nie istnieje możliwość y, postawienia w, no, czołowych funkcjonariuszy państwa rosyjskiego, czyli tych objętych immunitetami, do odpowiedzialności za, y, za y, zbrodnie agresji.
Mhm. No ale siła, siła prawa międzynarodowego też jest nad, mocno nadwyrężana, chociażby wizyta Władimira Putina na Alasce i spotkanie z Donaldem Trumpem no pokazuje, że no mamy taką równoległą rzeczywistość, mamy prawo międzynarodowe i politykę.
To jest wynikiem faktu, że Stany Zjednoczone rzeczywiście nie ratyfikowały Statutu Rzymskiego, e, czyli statutu, czyli umowy międzynarodowej będącej podstawą funkcjonowania Trybunału w Hadze. Stany Zjednoczone nie, nie ratyfikowały, a w związku z tym Stany Zjednoczone nie są związane nakazem aresztowania wydanym wobec Putina w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i no, z punktu widzenia prawa międzynarodowego nie miały obowiązku respektować tego nakazu aresztowania. No, to jest też e, dowodem tego, iż e, no, Mamy Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze, jest to no, niezwykle ważny organ, ale jak widać mocarstwa nie podlegają jego jurysdykcji.
No tak, no jeżeli popatrzymy na listę osądzonych w Hadze, no to ta lista jest dosyć, nie wygląda imponująco. Są to zbrodniarze z Bałkanów i jacyś watażkowie z krajów afrykańskich, więc tutaj ten trybunał nie wykazał się na razie taki, taką determinacją i siłą, żeby, żeby, żeby osądzić no, takich silnych, silnych, silnych tego świata, tak mówiąc krótko.
Dokładnie i chyba z tego względu stoimy i cały świat stoi przed potrzebą pewnej redefinicji, redefinicji zasad odpowiedzialności za zbrodnie międzynarodowe, bo yy, tak, myślę, że można powiedzieć, że reżimy autorytarne z dużą ciekawością patrzą na to, co się dzieje.
Mhm.
A co się dzieje? Przez trzy lata mamy, a tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku, bo y, aneksja Krymu była zbrodnią agresji, więc tak naprawdę już y, od, od, od jedenastu lat obserwujemy naruszenie fundamentów prawa międzynarodowego stworzonego po drugiej wojnie światowej przez Rosję. I widzimy, że nikt nie ponosi odpowiedzialności za to. Nikt nie ponosi odpowiedzialności. Doszło rzeczywiście do bardzo ważnego, <clears throat> symbolicznego aktu, jakim był nakaz aresztowania, ale ten nakaz aresztowania też, przypomnijmy, <clears throat> on był, on był związany nie ze zbrodnią agresji, tylko ze zbrodnią wojenną polegającą na deportacji ukraińskich dzieci do Rosji.
Mhm.
I tego dotyczy nakaz aresztowania. A agresja trwająca od dwa tysiące czternastego roku nie została potępiona przez społeczność międzynarodową w formie wiążącego rozstrzygnięcia. To świadczy o słabości prawa międzynarodowego i uważam, iż po, znaczy już w tej chwili, ale no po, po zakończeniu tej wojny, która mam nadzieję nastąpi jak najszybciej, należy zastanowić się nad pewnym zredefiniowaniem wartości, na których opiera się nowoczesne, jak na których się opierają nowoczesne państwa i nowoczesny świat.
Mhm. To może teraz przejdźmy do krajowego podwórka i do y, praworządności. Y, mamy zmianę polityczną bardzo poważną, nowego prezydenta. Mamy spór o sądownictwo, który trwa już bardzo długo, ponad dekadę. Pytanie, czy to nowe otwarcie, ta zmiana może doprowadzić Pana zdaniem do czegoś, co ustabilizuje sytuację?
Standardy konstytucyjne i europejskie, które należy wdrożyć, są niezależne od zmian politycznych. I ja o tych standardach mogę powiedzieć tyle, że no, w dalszym ciągu polskie prawo i praktyka jego stosowania są nie, do, nie, nie w odpowiedni sposób dostosowane do obowiązków wynikających z naszego członkostwa w Radzie Europy, w Unii Europejskiej. Mamy kilkanaście już w tej chwili spraw, orzeczeń wiążących Polskę wyroków trybunałów, między, trybunałów europejskich, które jednoznacznie wskazują, iż istnieje potrzeba przede wszystkim zmiany zasad funkcjonowania Krajowej Rady Sądownictwa. Bo takie zasady, jakimi mamy do czynienia w tej chwili, nie dają wystarczającej gwarancji tego, iż sędzia wyłoniony w procedurze opisanej prawem będzie sędzią niezależnym.
Mhm.
I to jest zmiana, która no, nieodzowna. To jest zmiana, która musi nastąpić po to, aby Polska przestała być adresatem wyroków trybunałów w Luksemburgu i trybunałów w Strasburgu. Bo jeśli to nie nastąpi, to ta sytuacja będzie się pogłębiała. E, I, i, i to jest, to jest, to jest podstawowa, podstawowa rzecz, którą, podstawowy, podstawowe rozwiązanie, które powinno być wprowadzone do polskiego porządku prawnego. No i oczywiście istnieje potrzeba uregulowania statusu sędziów, którzy funkcjonują w wymiarze sprawiedliwości od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli już od siedmiu lat, których mandat jest dotknięty tą wadą, o której mówimy. Bo ja uważam, że tu nie możemy twierdzić, iż te osoby nie zostały skutecznie powołane na sędziów, bo zostały powołane na sędziów, wydały już pewnie kilka milionów orzeczeń, orzeczeń wykonywanych, orzeczeń, które kształtują sytuację prawną obywateli. Natomiast no, nie zmienia to faktu, iż mandat tych sędziów jest obarczony wadą tą, o której mówiłem, po, polegającą na tym, iż genezą ich powołania jest wadliwość Krajowej Rady Sądownictwa. I takie rozwiązania należy wprowadzić w drodze ustawy, bo nie ma innego wyjścia. To ustawa doprowadziła do powstania tego problemu, a więc ustawa powinna ten problem wyeliminować.
No ale mamy, mamy najnowszy pomysł yy, nowego ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, który chce, no nie widząc możliwości yy, yy, dokonania takich zmian legislacyjnych skutecznych, no chce, prób-, proponuje czy, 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 czy wpuszcza do debaty publicznej pomysł, żeby reaktywować Krajową Radę Sądownictwa, tą, która była w siedemnastym roku jeszcze. I jak pan to ocenia, taki pomysł?
Przerwanie kadencji Krajowej Rady Sądownictwa w dwa tysiące siedemnastym roku było niezgodne z konstytucją, było niezgodne z prawem europejskim, to jest fakt. Natomiast ono doszło do skutku, bo nawet nielegalne, niekonstytucyjne prawo wywołuje skutki prawne i to są skutki o charakterze nieodwracalnym, a zatem w przestrzeni prawnej nie istnieje Rozwiązanie umożliwiające, umożliwiające w tej chwili powrót do, do Krajowej Rady Sądownictwa, która została rozwiązana. No, przypomnijmy sobie, ja w tej chwili przypominam sobie taki <clears throat> wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące szóstego roku, kiedy to doszło do skrócenia kadencji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W dwa tysiące piątym roku ustawą skrócono kadencję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i wówczas Trybunał Konstytucyjny kilka miesięcy później wydał wyrok w tej sprawie, zdyskwalifikował, całkowicie zdyskwalifikował tego typu rozwiązanie, twierdząc, że niedopuszczalne jest przerwanie ciągłości konstytucyjnego organu państwa, ale jednocześnie stwierdził, iż wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie prowadzi do reaktywacji organów w poprzednim składzie. W konsekwencji ten standard został wywiedziony z konstytucji już wtedy i ja uważam, że taki standard rzeczywiście obowiązuje, bo, bo nie na tym polega usuwanie skutków niekonstytucyjności. W związku z czym, tak jak powiedziałem wcześniej, tutaj konieczna jest ustawa. Konieczna jest ustawa, która na przyszłość ureguluje skład Krajowej Rady Sądownictwa, a gdy chodzi o ostatnie siedem lat, odniesie się do mandatu sędziów, którzy byli powołani przy udziale tej aktualnej Krajowej Rady Sądownictwa i jej poprzedniczki.
Wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mija kadencja obecnej Rady. No i właściwie możliwe są dwie, dwa scenariusze. Rząd nie uznaje tej Rady jako legalnego organu. No i stajemy przed taką perspektywą, że albo rząd według tej nieuznawanej procedury, inaczej, nie rząd, tylko sejmowa większość będzie wybierać, lub po ustaniu kadencji ta Krajowa Rada po prostu przestanie działać. Widzi, zauważa pan to, to, to niebezpieczeństwo, że możemy w przyszłym roku nie mieć Krajowej Rady Sądownictwa, czyli nie mieć żadnego dopływu sędziów do, do wymiaru sprawiedliwości.
No to by była sytuacja, która no, w prostej linii może doprowadzić do sparaliżowania wymiaru sprawiedliwości w Polsce.
Mhm.
Jeżeli nie doszłoby do ukształtowania właściwego składu Krajowej Rady Sądownictwa, no to wtedy nie ma organu, który mógłby wystąpić do prezydenta z wnioskiem o powołanie czy awansowanie sędziów i, i to by była sytuacja no, bezprecedensowa, sytuacja niezwykle groźna dla funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Dlatego nie ma innego wyjścia niż uchwalenie ustawy, uchwalenie ustawy usuwającej wady, jakie jakie posiada aktualne, aktualne rozwiązanie. A aktualne rozwiązanie posiada taką wadę, iż sędziowie, te, ta piętnastu członków sędziowskich Krajowej Rady Sądownictwa nie, nie posiadają nie posiadają wystarczających gwarancji niezależności od władzy ustawodawczej i wykonawczej, czyli mówiąc w skrócie od, od władzy politycznej, od bieżącej, od bieżącej polityki. Nie posiadają, ten proces powoływania Krajowej Rady, Krajowej Rady Sądownictwa nie jest wystarczająco zabezpieczony przed wpływami politycznymi.
Mhm. Pytanie jest, czy klasa polityczna no, zdobędzie się na kompromis, bo czasu, czasu jest coraz mniej. Tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był profesor Marcin Wiącek, Rzecznik Praw Obywatelskich.